Siemaneczko moi drodzy widzowie, dzisiaj znajdujemy się na łowisku Golczewo, a z nami są dwie metodki. Wstępnie przegruntowałem już sobie łowisko. Pierwszy kij mam tak na około 25 metrze, drugi kij mam na tak 35 metrze. Przy gruntowaniu znalazłem sobie takie płaskie półeczki z twardego podłoża. Przechodzi po prostu muł przez chwilę w twarde podłoże i w tym miejscu będziemy kłaść zestawy. Oczywiście jest ze mną moja druga połówka, ale w tym momencie śpi w samochodzie. Nie przedłużając, zapraszam Was do odcinka, zapraszam Was do subskrypcji i zapraszam Was na sklep wędkarski.pl. Tam każdy z Was na pewno znajdzie coś dla siebie. Zaraz pokażę Wam standardowo moje miksy na co łowię. Także trzymajcie kciuki, jedziemy z tematem i widzimy się w dalszej części odcinka. Siemaneczko. Tutaj oczywiście mam swoją kołyskę do ważenia. Dwie wędeczki, aparacik. Tutaj są moje miksy, już Wam pokazuję. Tutaj mamy miks pelet 2 mm od Nasza, tylko troszeczkę go dałem, i 2 mm od Aquarela, taki typowo czarny, halibutowy pelet. I to jest wszystko wymieszane z zanętą od OSMO, tą ciemną, dark. Tutaj mamy troszkę inną frakcję, znaczy frakcję taką samą, trochę inną zanętę. Jest to zanęta Hot Krill od Feeder Bite'a, bardzo fajna zanęta, super ryby na nie połapałem. I tylko sam pelecik 2 mm od Aquarela. I tutaj będziemy, tutaj mam trochę peleciku 4,6 mm od Starbite'a Hot Demon. Będę parę sztuk po prostu wrzucał do koszyczka. No i to zestawy, na co dzisiaj będę łowił. Oczywiście zaczynamy od Krakena. Muszę go w końcu przetestować, muszę coś na niego złapać. OSMO nowość, podobno bardzo fajna. Tutaj mamy Exo, no i Aliena. Oczywiście jakąś metodmanię mamy. I mam jeszcze nową metodmanię bursztynowa ryba. Spróbujemy. Podobno bardzo fajna kulka, tak słyszałem, zobaczymy. No i to, co Wam ostatnio pokazywałem, Metodmania Fusion, Pineapple and Batrick. Też coś pokombinujemy. Mamy dużo przynęt, będziemy kombinować. Zaczynamy wędkowanie. Tutaj jest moje stanowisko, jak już mówię, a tam w samochodzie śpi moja druga połóweczka. Oba haczyki bezzadziorowe Guru 12, rozmiar 12 na bagnecie. Spróbujemy coś połapać na to. Haczyk nieduży, jest już dość chłodno, więc nie będę tutaj kombinował z jakimiś dużymi haczykami. Malutkie haczyki. Na pierwszą wędeczkę, jak mówiłem, pójdzie krakenik od OSMO.
Damy pomarańczową. Naprawdę ten zapach jest przekozacki. Przekozacki. Bardzo podoba mi się ten zapach. Chłopaki fajnie pokombinowali. Także mamy pierwszy zestawik OSMO Mini Larwa z zanętą Hot Krill. Jest to mini larwa Kraken, jak mówiłem. Ciach. Pierwszy zestaw poszedł do wody. Teraz czas na drugą wędeczkę. I tutaj damy, na razie założymy sobie aliena na tą wędeczkę. Zestawiki ładnie naciągnięte. Tutaj alien też mi się fajnie sprawdził. Tutaj będziecie mieli filmik, jak przygotowywałem się do zawodów na tym łowisku. I tam właśnie łowiłem na aliena. I też mi się fajnie tutaj alienik sprawdził. Więc jak macie ochotę, to sobie zobaczcie. Zapraszam Was wszystkich do takiej małej relacji z treningu. Drugi zestawik prezentuje się tak, a naszą przynętę mamy w środeczku schowaną. No i czekamy na pierwsze rybki. Będę Was informował, moi drodzy widzowie, co się będzie działo. <laughs> Na pewno będziecie wszystko mieli nagrane. Jest, mamy pierwszą rybkę. Siedzi. I spinka. Była pierwsza ryba na krakena. Niestety spinka. Mamy branko. Jest, siedzi. Mamy rybkę. Nic dużego. Nic dużego. Z powrotem kraken odpalił.
Co?
Kolejna spinka. Zmienimy przypon na trochę inny. Zobaczymy.
Patrz, jest, siedzi. Mamy, siedzi. Jest następna. <laughs> Tam była spinka niestety. Tu mamy kolejną.
I co tam?
Dwie spinki na razie.
Dzień dobry. Dzień dobry. A,
<laughs> I teraz trzymamy trzeciego. O! Mamy trzeciego.
idzie sobie. O, ale ciężko, nie? <laughs>
Miękki kij.
Mhm.
Miękka szczytówka. A nie jest nic dużego. No pierwsze branie miałem ładne, coś fajnego się działo, ale mówię, spineczka zaraz była.
Mhm. Pan nagrywa, ja przeszkadzam.
A nie, nic się nie stało. A to jest nic dużego. Nie mamy dużej rybki, ale jest. Tutaj odpaliła na aliena. Ta wcześniejsza na krakena. No trochę przy brzegu się rozhulała, idzie dalej w moją stronę. Ten ładnie zapięty, tamte wcześniejsze były słabo zapięte. Od razu był spadek. Pobawimy się trochę. Jest zabawa chociaż. <laughs> A już mamy przy brzegu. O, ale bąbelek.
Czekaj, mi się... Co?
Ale bąbelek. Podasz, kochanie, podbiera?
No, czekaj, uważaj, bo z tej strony.
No. Tu się od główki się podbiera.
Bo chciałam tylko spylić.
Jest, mamy maluszka. Zaraz zrobimy prezentację. Malutki jesiotr. Jest taki z 1,5 kilo, może kilogram. Bardzo malutki. Nieduża rybka. Wypuszczamy. Podwójne branie mieliśmy. Na pierwszej spinka, na drugiej malutki jesiotr. Od razu idzie bąbel do wody. O, te małe to żywe. Jak nie wiem. Zarzucamy wędki, lecimy dalej.
Brawo, kochanie.
Dziękuję, skarbie. Jak na razie, moi drodzy widzowie, jedna rybka na macie, dwie spinki.
Jedna rybka była fajna, ale szybko spadła, więc czekamy dalej. Zestawy z powrotem w wodzie. Jak na razie miksy odpalają i kulki też, więc nie zmieniam. Alien i Kraken na wędce od Osmo. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że wyciągniemy coś większego dzisiaj. Nastawiam się trochę na większe ryby niż ten mały jesiotr, ale zawsze coś. Także trzymajcie kciuki. No i jak na razie sesja się zapowiada fajnie. Mam nadzieję, że się rybki nie uspokoją, że się lepiej wkręcą jeszcze w żer. Będziemy podawać towar co 10 minut teraz. Wcześniej podawałem co 5. Zwiększyłem trochę czas do 10 minut i zaczęły odpalać rybki. Więc trzymamy 10 minut koszyk w wodzie i przerzucamy.
Ledwo usiadła.
Jest, siedzi. Czekaj, Łukasz. Masz Karolcie. No. Jest, mamy kolejną rybkę.
Siemanko, Lulu. O, co to?
Na Aliena od Osmo.
Ten.
Ładne branie było.
Co ty gadasz?
Ale
Ja, ale siostry czy kogo?
nic dużego.
A to ty teraz weekend w domu, czy jak?
Muszę go odciągać, bo mi idzie w tamten drugi zestaw.
Kiedy wracacie? A ten, a sobie na ile wziąłeś?
Chyba kolejny mały jesiotr. Jak mi się wydaje. Zaraz miałem wskazanie na krakenie.
Nie. Czekaj, patrzę. Nie bierze. Przypadkiem nie zahaczył tamtą.
Nie. On jest już tu.
No już nie bierze.
No było wskazanie, kochanie.
Już nie ma. No. No, wskazanie.
Jest tutaj pod nogami.
Co, kochanie?
Podbieraczek, kochanie, jakbyś dała. Kolejny mały wariat.
Czekaj, Lulu, czekaj.
Kolejny mały jesiotr.
No więc
Jest. Zaraz będzie prezentacja, pokażemy rybkę. Mamy kolejnego jesiotra małego, ale one są waleczne, te maluszki są takie, że aż głowa boli. O, mamy kolejnego małego jesiotra. Wypuszczamy go od razu do wody. Niech płynie po większe. OSMO Alien, drugie branie. Na krakenie też dwa brania. Tylko na krakenie dwie spinki, jak już mówiłem. Lecimy z bąblem do wody. Ale one są wariaty.
Brawo, kochanie.
Super. Jesteśmy na razie jakieś 2 godziny nad wodą. Wpadły 3 rybki, jak widzieliście. Dwie spinki. Nie wiem, czy się nagrały. O, branie jest.
Ajajaj. I spinka. Mogłem poczekać trochę. No niestety. No to jesteśmy teraz 3 ryby i 3 spinki. Mamy 3 ryby, 3 spinki. No trudno. Postawiłem na OSMO i się opłacało. O, jest coś ładnego. Mamy coś ładnego, coś lepszego. Alien odpalił, jest coś lepszego. Żebyśmy tylko nie stracili. Tu jest branie jeszcze na drugiej wędce, kochanie. Mamy drugą rybę. Kochanie, musisz przejąć jedną wędkę. Tą.
Którą?
Tą. Mamy ładną rybę. <laughs> Mam nadzieję, że dotrzymamy ją do końca. Dalej walczymy. Zobaczcie, jak jedzie. Żeby się żyłka nie skończyła. 150 metrów.
No to jeszcze <laughs> wystarczy.
Były na drugiej wędce był jesiotr, już nie nagrywaliśmy, bo się zestawy splątały. Wspólnie z moją kochaną ogarnęliśmy. No tam idzie do chłopaków. No dobrze.
Nie.
Był mały jesiotr na krakena, tutaj na aliena coś holujemy większego. Jest już długa walka. Mamy tutaj.
I nie chce wyjść.
Nie chce wejść, no.
Ale to jest blisko gdzieś, kochanie. Co?
Karp. Chyba. Nie, jest. Mamy ładnego jesiotra. On jeszcze pójdzie.
Tak?
Mhm.
To tutaj kwik.
Jest ładny jesiotr. Ładny jesiotr. Już go widzieliśmy.
To taki duży chyba to nie ten mój, a może...
Ano.
Już się wykłada.
No ładny.
Ale ja chyba złapałam większego, co?
No, około 6-7 kilo będzie.
No to tak jak mówię.
Dobra, kochanie, bo jeszcze będzie nawracał.
Chodzi jak łódź podwodna.
Mhm.
O, to było niebezpieczne. Haczyk bezzadziorowy.
No.
Tutaj, kochanie, bo on idzie mi.
No tak. Żywot.
O, widziałem płetwę ładną.
Aha.
No chyba większy od pana tutaj co pan złapał, nie? Albo ta sama.
To trudno powiedzieć, no chyba tak.
Ale ładna. No tak patrzę. Ale chodzi, chodzi.
No.
Kochanie, dalej ten podbierak wysuń.
Już.
Do końca, jeszcze niżej.
Dalej to ja wpadnę razem z tą.
Nie, spokojnie.
I jest. Mamy go. Zaraz będzie prezentacja. Walka ostra.
Tak.
Około 6 kg taki jesiotr. Myślałem, że coś większego będzie.
No.
Miałem cichą nadzieję, że to karpik, no ale z tego też jestem zadowolony. Piękny jesiotr. Piękne duże płetwy. Piękna buźka. Pinokio. O, zaraz go wypuścimy.
Gratuluję, kochanie.
Dziękuję, skarbie. Piękny jesiotr idzie do wody. Super walka, chłopie. A będzie zmęczony. Odprowadzimy go, bo jest rybka zmęczona po walce. Także widzimy się dalej. O, jeszcze trochę. Jeszcze się dotleń. Jak widzieliście, wpadł ładny jesiotr. Walczymy dalej. Nic nie zmieniam. Ta sama zanęta, te same kulki. OSMO się dzisiaj spisuje rewelacyjnie. Ten duży jesiotr wpadł na miks peletu Nasza z peletem Aquarel i wszystko zasypane Dark OSMO, tą taką ciemną zanętą. Taka zrobiona paniereczka, jak widzieliście. Super sesja. Co chwilę są jakieś skazania, małe brania. Jest wpyte. <laughs> Że tak powiem. Następne branie i podnoszę wędkę i cisza. Wydaje mi się chyba, że jakaś mała ryba się tym bawi. A nie chcę schodzić z wielkości haczyka. O, i sobie wciągnęło kuleczkę. Nie chcę schodzić z wielkości haczyka, bo nie chcę się bawić też z drobnicą po prostu taką hardkorową. A jest tu trochę drobnicy, więc 12 haczyk zostaje na pewno. I będziemy dalej dłubać. Zobaczymy. Na razie brania trochę się uspokoiły, nie ma takich mocnych brań. Są delikatne brania. Dogina szczytóweczkę ładnie, no ale podnoszę wędkę, jest pusto, więc jest to po prostu drobnica. Mamy kolejne branko.
I coś mamy. Ale coś niedużego. Nieduża rybka. Myślę, że karaś chyba. Tempo idzie, znaczy tempo idzie tak. Nie walczy za bardzo. Nie, karpik mały. Malutki karpisz. Ale jaki wariacik. <laughs> Karpiszon czy karaś?
Co?
Karpiszon czy karaś? A, karpiszonek.
Dla mnie to... Co?
Mały karpiszon. Taki mały karpiszonek wpadł <laughs> na krakenika. Wypuszczamy go od razu. O, ręce brudne. Chciałem karpia, jest karp. Może nie takiej <laughs> wielkości, jak oczekiwałem, no ale jest karpik. <laughs> Jest.
Tak?
I spadł. I spineczka, niestety. Ach, trudno. Szkoda, a coś już takiego delikatnie, że tak powiem, większego, jak ten karpik na pewno. Teraz zarzuciłem OSMO Exo na haczyk, bo przez chwilę była cisza na Alienie. Postanowiłem coś zmienić, przerzuciłem na Exo i było branko. Lecimy z następnym koszykiem do wody. No i będziemy czekać dalej na ryby. Minuta, koszyk w wodzie i mamy rybkę kolejną. <laughs> Na krakenik. Nie zdążyłem <laughs> dobrze zestawu naciągnąć, a już była rybka, ale coś niedużego. No tak.
Tak? No.
Kolejny karpiszon mały.
Zeznaję, że taki mały karpisz to jest
Kolejny taki bąbelek, karpiszonek. Bardzo ładny. Maluszek. Niech rośnie do większych rozmiarów. A patrzcie, jaką ma ładną łuskę. O, zaraz fajnie widać. Maluszek. I chlub. Od razu go do wody. Jest, mamy rybkę. Ładne branie.
Jeszcze mi się nie wiem. Mamy kolejną. Koszyk dosłownie 2 minutki był w wodzie, kochanie. 3, nie? Coś takiego. Pewnie jesiotr. Idzie jak jesiotr. Rybka nie jest jakaś gigantyczna, ale branie ładne. Nie, zobacz jak to ogonkiem merda. Podasz mi, kochanie, podbieraczek?
Gdzie mam podać?
Podbieraczek mi podasz?
Nie mam tam.
Czekaj. Jest kolejny nieduży jesiotr. Zaraz pokażemy. Kolejny taki nieduży jesiotr. Około kilograma, malutki. Fajne, dynamiczne branie. Piękny kolor. O, zobaczcie. Rybka od razu idzie tutaj do wody. Poszedł żwawo przy brzegu. Silny jeszcze. Młody to energiczny. Mamy kolejną rybkę. A nic dużego. No, wydaje mi się, że znowu jakiś karakan. Jakiś mały karpiszon albo karaś. Taki karpiczek malutki, pełnołuski. Jak dorosną, będą piękne, duże i silne. Od razu idzie do wody. Super. Już mi zostało tutaj tak naprawdę na jeden koszyk. Zobaczymy, może jeszcze coś złapiemy. I będziemy robić pożegnanie. No coś siedzi. Białe. O, jest. I to nie wcale chyba mało rzeczywiście. Mamy. No i spadł.
To chyba była ostatnia rybka. Właśnie był spadek. No niestety spinka. Dziubało delikatnie, dziubało. Ale rybka spadła, najprawdopodobniej jesiotr. Więc dzięki, że zostaliście do końca. Zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Także trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą. Cześć!